Witajcie moi kochani, tu Patrycja z tej strony. Dziś jest 31 stycznia, niedziela, bardzo mokry, zimny dzień, także dzisiaj zdecydowałam się z Wami podzielić informacjami w ten taki mroźny, zimowy dzień. I nie dostałam ostatnio żadnych przekazów, ale wiem, że zadaliście parę pytań, więc na które bym chciała odpowiedzieć. Pierwsze takie pytanie to było, czy rzeczy, czyli te przekazy, które Wam daję, czy one się spełniły, bo wiem, że ktoś zapytał. Powiem Wam tak, zawsze miałam zdolność widzenia różnych rzeczy, które się, można powiedzieć, poszerzyły w 2011 roku, dokładnie w czerwcu, czyli jakieś 10 lat temu. I wtedy robiłam taką techniką light grid, gdzie pracuje się z duszą, by oczyścić ciało od traum. I ta wiedza została przekazana mojemu nauczycielowi. No i było tak, że na początku było pięknie, ładnie i robiłam tą techniką, jaką on, można powiedzieć, dostał przekaz, ale po pewnym czasie zauważyłam, że w pewnym czasie, no to może być chyba po roku czasu, to był 2012 rok, więc dużo zmian było energetycznych na Ziemi i zaczęłam dostawać powoli wiadomości od różnych gatunków obcych i na początku byłam tym tak przerażona, mówię, co za głupoty przychodzą i tak dalej, ale te wiadomości zaczęły się sprawdzać, więc jak miałam na przykład, wtedy bardzo dużo z ludźmi pracowałam, bardzo dużo sesji robiłam, okazało się, że te informacje, które dostawałam od obcych, które dotyczyły moich klientów, ale też dotyczyły mnie, to okazało się, że w 80% się spełniają. Natomiast te ostatnie filmiki, co robię, czyli przekazy od planet i co się dzieje w ogóle w Stanach, to powiem Wam, że ja nigdy takich przekazów nie dostałam. To się nagle zaczęło od 21 grudnia zeszłego roku. Także wszystko są nagłe informacje. Też nie wiem tak naprawdę, bo nie mam potwierdzenia, więc jeżeli macie jakieś potwierdzenie w przekazach, co mówię, co widzę odnośnie sytuacji politycznej, to proszę umieśćcie w komentarzach linka, bo sama jestem naprawdę ciekawa.
Natomiast też taką najważniejszą rzecz, którą dostałam, też bardzo bym chciała się z Wami podzielić, to w 2019 roku, gdy dostałam przekazem trzecią książkę, zaraz Wam pokażę. Ona jest na razie w języku angielskim, ale mam nadzieję, że będzie po polsku już w tym roku. To jest ta książka trzecia, która jest o kwiatach. I tutaj też, tutaj właśnie jest, o Asi mówiłam w kanale na pewno, ale jeszcze Wam raz powtórzę. Więc <clears throat> jak pisałam ten opis, to jest opis kwiatu, to się nazywa Kosmos. Wtedy nie wiedziałam, bo nawet się tym nie interesowałam, jakie zmiany są <clears throat> w naszym układzie gwiezdnym, ale te informacje zaczęły się ostatnio, można powiedzieć, potwierdzać. <clears throat> Znalazłam artykuł jeden, gdzie i ktoś też zrobi filmik o tym, że duże są zmiany grawitacji na planecie Pluto i na jeszcze innej planecie, chyba Jowisz, jak dobrze pamiętam. Więc już wiem, że informacja jakaś przychodzi z kosmosu i idzie do nas, więc według tego kwiatu, który, mówię, dostałam tą wiadomość w listopadzie 2019 roku, więc według tego kwiata przyjdzie jakaś energia na Ziemi, która, taki można powiedzieć, szczyt tej energii przypadnie na czerwiec, połowę czerwca dokładnie mówiąc, tego roku. I ta energia, która przychodzi, kwiat właśnie mówi, że to jest ze środka wszechświata, także to nie ma nic wspólnego, można powiedzieć, z naszym układem, znaczy ma wspólnego, ale ta informacja przychodzi z zewnątrz, także tu trzeba wziąć całą tą świadomość globalną i zmiany, które się w naszym wszechświecie dzieją. I aha, co ten kwiat mówi, kosmos. To właśnie dziwny też nazwa kosmos. <laughs> Dobra. I tutaj mówi, że przyjdzie jakaś energia i to już jest drugi raz powtórzone, więc pierwsze drzewa przekazały, a druga teraz przekazuje kwiaty, czyli potwierdzają to, że przyjdzie bardzo silna energia, która spowoduje, że Lęki i blokady, traumy, które mamy w komórkach, i te blokady, czyli traumy, sięgają milionów lat, to ta energia z zewnątrz kosmosu spowoduje, że te blokady zaczną się rozpuszczać i można powiedzieć, te traumy zaczną krążyć w całym naszym układzie krwionośnym. No i okazało, i co? I będą spowodować, że nagle zaczniemy po prostu odczuwać różne rzeczy, widzieć różne rzeczy i może też nie będziemy wiedzieć, co się z nami dzieje, więc ja nie wiem, czy to będzie coś pozytywnego, czy negatywnego, bo każda osoba jest inna. Też nie wiem, czy ta energia z kosmosu, która dochodzi do nas, czy ona jest pozytywna, czy negatywna. Tej informacji jeszcze nie dostałam, ale tu kwiat mówi, że właśnie tutaj te zmiany, które zaczniemy odczuwać w naszych komórkach, czyli opuszczanie tych traumy, gdzie będą traumy odpuszczać nasze komórki, nasze ciało, to to zjawisko ten kwiat nazywa naszą wewnętrzną rewolucją lub ewolucją. Także tutaj co będzie, nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć. Natomiast też może być, że jeżeli traumy nas opuszczają, zaczniemy widzieć, zaczniemy czuć, zaczniemy rozumieć wiele rzeczy i dla wielu z nas będzie to szokiem i nie będziemy po prostu wiedzieć, co się dzieje. Także tutaj ważne jest takie uziemnienie, ważne jest nasze połączenie z ziemią, nawet jak mamy, można powiedzieć, dobre relacje ze znajomymi, z rodziną, żebyśmy mieli taki kontakt, żebyśmy bardzo byli w ciele, aniżeli w umyśle, bo wiadomo, jeżeli jesteśmy w ciele, tym bardziej jesteśmy połączeni ziemią. Im jesteśmy bardziej połączeni sercem, tym wchodzimy w inny wymiar czasowy i w inną świadomość. Serce, jak wiecie, ma świadomość miłości, więc to jest coś po prostu niesamowitego. W każdym bądź razie ja tylko chciałam Wam to przekazać, więc jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to napiszcie i po prostu zrobię o tym krótki filmik. Także trzymajcie się i życzę Wam wszystkiego najlepszego. Uściski. Pa, pa.